Nazywam się Monika Wieteska Polok, prowadzę pracownię ceramiczną tutaj w Świeradowie na ulicy Nadrzecznej. Prowadzę ją od 2016 roku. Pracownia była moim dużym marzeniem. Najpierw marzyłam o tym 20 lat, a później się to nagle ziściło i działam. W ogóle jak uczyłam się ceramiki, bo musiałam się całkowicie przebranżowić, to uczyłam się z filmików i się tak uczyłam, że od razu mi wszystko wychodziło. Nie miałam żadnych błędów w piecu i tak dalej. Ten proces nauki był łatwy. Kupiłam sobie piec i po prostu od razu wszystko szło tak jakbym gdzieś to w sobie miała, nie? Jakbym to czuła jakimś sercem i w ogóle, nie wiem, magia można <laughs> powiedzieć dosłownie. No i tak sobie działam od tego 2016. No i czym się zajmuję? Robię naczynia głównie, miseczki, talerze, kubeczki, czarki, robię też wazoniki, robię takie ozdoby typowo dekoracyjne gdzieś na ścianę, jakieś tarcze do zegara, z gliny można wszystko, jakieś patery. Jak zaczęłam to robić, bardzo mnie inspirowała ceramika japońska. I tam jest taki rodzaj, bo ceramik jest mnóstwo, różnych metod, można na różne sposoby robić ceramikę, są opracowane od tysięcy lat już, ale są też takie właśnie, że ona daje taką swobodę artystyczną, można się fajnie wyżyć. No i ta właśnie ceramika japońska, dokładnie nerikomi, czyli to jest barwienie gliny pigmentami i łączenie tej gliny, później wałkowanie i wykrawanie i nakładanie na formę, tak powstaje naczynie. Ta technika mnie zainspirowała i jakoś tak poszłam gdzieś sobie dalej, że jest glina, ja sobie robię kolorowe gliny, to są po prostu takie jak plastelina czy coś tam, tylko że to jest glina taka, którą można palić. I wyklejam tą glinę i scalam łyżeczką. <laughs> I to rozwałkowuję ładnie. Komponuję sobie plamki, bo lubię takie abstrakcyjne właśnie rzeczy. I tak to powstaje. To jest technika, którą sobie sama opracowałam. Nikt chyba w takiej nie pracuje, aż takiej, jak ja tutaj rozkręciłam. A później nakładam tylko transparentne szkliwo na to. To są właśnie cienko powyklejane plasterki gliny w różnych kolorach, skomponowane, scalone i wypalone. I już jest gotowe naczynie.
Glina to ziemia, nie? <laughs> Może w ten sposób. Ona ma jakąś taką super energię w sobie, że jak zaczynamy coś lepić i ta praca, ta energia, to daje relaks. To jest taka forma, nie wiem, medytacji często, czy jak się robi stempelki, czy w ogóle jak się to maluje, czy formuje i w ogóle to jest przedstawienie czegoś fizycznie, coś, co mamy w głowie, przeniesienie, to jest nasza wyobraźnia. I to też jest bardzo kreatywna praca i to nam tak jakby rozszerza w ogóle myślenie i tak dalej, bo ludzie siedzą sobie w tych pracach, nie robią codziennie to samo, a tutaj jest po prostu jakiś bodziec i te neurony jakoś, nie wiem, zaczynają inaczej całkowicie funkcjonować, tworzą się nowe. Kocham robić też biżuterię, która jest drugą moją pasją, oprócz tych naczyń. Ale ta biżuteria to jest też glina, biżuteria jest z gliny, do tego dochodzą jeszcze koraliki, więc sobie tam te koraliki plotę i z tych koralików też składam sobie jakieś takie dziwne formy. Natura mnie inspiruje mocno, nie? Tutaj akurat z tymi koralikami to świat morski, można powiedzieć. Ogólnie robię różne rzeczy. Oprócz tego, że są to jakieś naczynia większe, to jeszcze zdarza mi się po prostu robić magnesy dla turystów, żeby mieli jakieś takie drobne pamiątki, nie? Bo to taki magnes to jest taka mała próbka tych moich plamek i tak dalej, bo ja robię to tą samą techniką, tylko jeszcze sobie odciskam na przykład jakąś architekturę charakterystyczną dla miejsca, bądź nie wiem, coś, co się kojarzy z miejscem i jest takie, że mogłoby być właśnie pamiątką i później te wspomnienia jakoś byłyby związane z tym, a te architektoniczne motywy, czy jakieś tam inne, bo to może być różnie, no to robię sobie pieczątki sama, czyli robię linoryt. O, jeszcze robię linoryt i sobie w tym linorycie <clears throat> tworzę właśnie jakąś grafikę i później to na glinie odbijam.